Czy zastanawialiście się kiedyś nad postaciami biblijnymi, które mają niewielką głębię narracyjną, ale które odegrały ważną rolę w historii? Dzisiaj przyjrzymy się jednej z takich postaci, Abinadabowi, strażnikowi Arki Przymierza, i co możemy się czegoś nauczyć z jego historii. Czy postać, o której niewiele wspomina się w Biblii, może nauczyć czegoś głębokiego na temat naszej duchowej podróży? Pozostań ze mną do końca, ponieważ w tym filmie odpowiemy na pytania takie jak: jaka była dzisiaj prawdziwa rola Abinadaba? Jak może to na ciebie wpłynąć? Naszą wiarę i życie praktyczne. Nie przegap żadnych szczegółów, zaczynajmy. Okres sędziów, który przypada mniej więcej na okres od XIII do XI wieku przed Chrystusem, jest jednym z najbardziej złożonych i znaczących okresów w historii ludu Izraela. Okres ten, naznaczony brakiem scentralizowanego rządu, następuje po podboju ziemi obiecanej pod przywództwem Jozuego. Jest to era przemian, w której Izraelici starali się umocnić swoją tożsamość jako naród, stawiając czoła nie tylko wyzwaniom zewnętrznym, ale także konfliktom wewnętrznym, które wystawiały na próbę ich wierność przymierzu z Bogiem. W tym okresie Izrael doświadczał ciągłych cykli nieposłuszeństwa, cierpienia i odkupienia. Ten wzór, wyraźnie opisany w Księdze Sędziów, zaczyna się od odejścia ludu od boskich przykazań. W swej niewierności Izraelici przyjęli pogańskie zwyczaje i oddawali cześć obcym bogom, naruszając przymierze, które zawarli z Panem. W rezultacie zostali wydani wrogom i musieli stawić czoła dotkliwym uciskom, które często trwały latami. Kiedy cierpienie stało się nie do zniesienia, lud wołał do Boga o miłosierdzie, a On w swojej łasce powołał sędziów, charyzmatycznych przywódców wybranych, aby wyzwolić Izrael spod panowania jego ciemiężycieli. Sędziowie ci, którzy pełnili także rolę przywódców wojskowych i duchowych, odgrywali kluczową rolę w krytycznych momentach. Wśród nich wyróżniają się Debrę, Gedeon i Samson, których historie ukazują zarówno wierność Boga, jak i ludzkie słabości. Jednak nawet po wyzwoleniu dokonanym przez tych przywódców cykl nieposłuszeństwa i pokuty powtórzył się ponownie, ukazując duchową niestabilność ludu. W tej dynamice Arka Przymierza zajmowała centralne miejsce w relacji Izraela z Bogiem. Ten święty artefakt, zbudowany zgodnie z instrukcjami danym Mojżeszowi na górze Synaj, symbolizował samą obecność Boga wśród jego ludu. Trzymana w przybytku Arka była miejscem spotkania tego, co boskie i ludzkie, niosąc tablicę prawa, mannę i laskę Aarona, która rozkwitła jako namacalny znak wierności Boga. Jednakże lekceważenie zasad przymierza i zaniedbanie świętości Arki uwypukliło duchowy upadek narodu.
Notorycznym przykładem tego zaniedbania jest bitwa z Filistynami, opisana w jednej księdze Samuela, kiedy arka była używana jako talizman gwarantujący zwycięstwo militarne, ale ostatecznie została schwytana przez wrogów. Wydarzenie to ujawniło zarówno powierzchowność relacji ludu z Bogiem, jak i boską suwerenność, gdyż nawet wśród Filistynów obecność arki wywołała wielkie znaki sądu, zmuszając do jej powrotu. W tym kontekście wyłania się postać Abinadaba, człowieka, którego dom został wybrany na miejsce arki po jej powrocie przez Filistynów. Przez 20 lat arka pozostawała w jego domu, co zbiegło się z wołaniem ludu Izraela o duchową odnowę. Fakt ten podkreśla przejście od okresu sędziów do ustanowienia monarchii, kiedy Samuel pojawia się jako ostatni sędzia i pierwszy prorok namaszczający królów, rozpoczynając nowy etap w historii Izraela. Okres sędziów nie tylko odzwierciedla walkę ludu Izraela o życie według przykazań Bożych, ale także wskazuje na Bożą wierność pośród ludzkich słabości. Przypomina nam, że nawet w czasach kryzysu Bóg pozostaje suwerenny i gotowy ratować swój lud, jeśli zwróci się do Niego ze szczerą pokutą. Arka Przymierza, symbol Bożej obecności. Arka Przymierza była najważniejszym świętym przedmiotem Izraelitów. Reprezentowała rzeczywistą obecność Boga wśród swego ludu. Wykonana z drewna akacjowego pokrytego złotem, arka zawierała 10 przykazań i była noszona podczas bitew i pielgrzymek. Było tak święte, że mogli je przenosić jedynie kapłani, a jego bliskość była postrzegana jako gwarancja boskiej obecności i zwycięstwa. W czasach sędziów arka stała się symbolem wiary i ochrony, ale jej prawdziwe znaczenie było często źle rozumiane. Lud Izraela często używał go jako amuletu, wierząc, że sama arka zapewni zwycięstwo, nawet bez prawdziwego posłuszeństwa Bogu. Zdobycie Arki Przymierza przez Filistynów, opisane w 4 rozdziale i Samuela, stanowi jeden z epizodów najbardziej tragiczny i charakterystyczny w historii Izraela. Arka, która symbolizowała obecność Boga wśród jego ludu, została zdobyta w decydującej bitwie z Filistynami w regionie Ebenizer. Wydarzenie to nie tylko oznaczało klęskę militarną, ale także obnażyło kryzys duchowy Izraela, który traktował arkę jako przedmiot magiczny, zamiast uznawać jej świętość i zaangażowanie wymagane przez Boga. Przed bitwą zdezorientowani i zdesperowani Izraelici przeniesieli Arkę Przymierza z przybytków Shilo na pole bitwy, wierząc, że sama jej obecność zapewni zwycięstwo. Jednakże postawa ta ujawniła głębokie duchowe odchylenie. Zamiast szukać pokuty i przymierza z Bogiem, polegali na zewnętrznym symbolu, używając go jako talizmanu. W rezultacie porażka była przytłaczająca. Zginęło 30 tysięcy Izraelitów, w tym kapłani Hofni i Pinchas, synowie Heliego, a sama arka została zdobyta przez Filistynów. Wiadomość o pojmaniu wywarła takie wrażenie, że arcykapłan Heli, usłyszawszy ją, upadł i umarł. Zdobycie arki było dla Filistynów powodem do świętowania. Zabrali go jako trofeum wojenne do Aszdodu, jednego ze swoich głównych miast, i umieścili go w świątyni Dagona, swojego boga. Jednak obecność arki sprowadziła natychmiastowy wyrok na Filistynów. Następnego dnia znaleziono posąg Dagona leżący przed arką, który po podniesieniu upadł ponownie, tym razem ze złamaną głową i rękami. Ponadto mieszkańców Aszdodu i miast, do których wysłano arkę, takich jak Gat i Ekren, zaczęła nękać plaga nowotworów i szczurów. Terror wywołany tymi nieszczęściami przekonał Filistynów, że muszą zwrócić arkę ludowi Izraela. Po 7 miesiącach Filistyni skonsultowali się ze swoimi kapłanami i wróżbitami, aby dowiedzieć się, jak odesłać arkę bez ponoszenia dalszych kar. Postanowili umieścić ją w nowym wozie wraz ze złotymi ofiarami w postaci nowotworów i szczurów, symbolizujących plagi, które ich spotkały. Arka została wysłana bez ludzkich kierowców, prowadzona przez dwie niedawno ocielone krowy. Zwierzęta w cudowny sposób przedostały się bezpośrednio do izraelskiego miasta Bet-Szemesz, potwierdzając, że wydarzenia te nie były zbiegiem okoliczności, lecz wyrokiem Bożym. Kiedy arka dotarła do Bet-Szemesz, początkowo radośni mieszkańcy popełnili poważny błąd. Wielu zaglądało do wnętrza arki, lekceważąc jej świętość. W rezultacie zginęło 70 ludzi, wywołując wielki strach w mieście. Biorąc to pod uwagę, lokalni przywódcy postanowili wysłać arkę do Kiriat Jearim, gdzie powierzono ją domowi Abinadaba, człowieka, którego postępowanie prawdopodobnie świadczyło o lojalności i bojaźni Bożej. W 1 Samuela 7, 1-2 czytamy, że arka pozostawała w domu Abinadaba przez ponad 20 lat. W tym czasie Abinadab i jego rodzina przejęli odpowiedzialność za opiekę nad arką, a do tego zadania został poświęcony jego syn Eliezer. Mimo wagi tego okresu narracja biblijna nie podaje wielu szczegółów na temat Abinadaba, sugerując, że żył on w sposób pokorny i dyskretny, ale pełen szacunku dla boskiej obecności reprezentowanej przez arkę. Pobyt arki w domu Abinadaba zbiega się z momentem duchowej odnowy w Izraelu. W ciągu tych 20 lat ludzie, zmęczeni uciskiem i odchyleniami, zaczęli wołać do Boga o wyzwolenie. Okres ten kończy się wraz z przywództwem Samuela, który wzywa Izraelitów do pokuty, prowadząc ich do porzucenia bosków i odnowienia przymierza z Bogiem. Historia zdobycia i powrotu Arki to nie tylko relacja historyczna, ale głęboka lekcja duchowa.
Ujawnia, że obecnością Boga nie można manipulować ani traktować jej powierzchownie. Co więcej, podkreśla Bożą wierność, która pozostaje nawet wtedy, gdy Jego lud się odwraca, oraz potrzebę prawdziwej pokuty, aby doświadczyć odnowienia. Abinadab, choć mało wspominany, odegrał znaczącą rolę w ochronie świętego symbolu w okresie przejściowym, umożliwiając Izraelowi przygotowanie się na nowy rozdział w swojej historii, naznaczony monarchią pod rządami Saula i Dawida. Abinadab nie pojawia się w Biblii jako wybitna postać, ale pamięta się go ze względu na rolę strażnika Arki. Tekst 1 Samuela 7, 1-2 mówi nam, że Arka pozostała w domu Abinadaba, podczas gdy lud żałował za swoje grzechy i szukał duchowego odrodzenia. W tym okresie Arką opiekował się jego syn Eliezer. Obecność Arki w domu Abinadaba symbolizowała nie tylko opiekę materialną, ale także duchową odpowiedzialność, jaką ponosił on i jego rodzina. Ten okres w historii Izraela był okresem głębokiej pokuty i poszukiwania Boga. Prorok Samuel nawoływał lud do pokuty i ponownego szukania oblicza Boga po latach bałwochwalstwa i wyobcowania. Namawiał lud, aby oddzielił się od obcych bogów i zwrócił się do Pana. 1 Samuela 7, 3-6. Arka, obecnie przechowywana w domu Abinadaba, stała się symbolem pojednania i nadzieję, oczekując chwili, gdy zostanie przywrócona do centrum kultu w Izraelu. Rola Abinadaba wzywa nas do refleksji nad posłuszeństwem i troską o obecność Boga. Arka znajdowała się w jego domu, ale relacja nie podaje szczegółów dotyczących codziennej troski i posłuszeństwa, jakie on i jego rodzina okazywali. Obecność Arki w ich domu była święta, lecz Abinadab i Eliezer musieli pozostać wierni i czujni. Nie wiemy, czy przez ten ponad 20 lat musieli stawić czoła wyzwaniom i trudnościom. Wiemy jednak, że zostali wybrani, aby strzec czegoś tak świętego jak Arka Przymierza. Czasami posłuszeństwo Bogu może wydawać się ciche i pozbawione większego uznania. Abinadab mógł być kimś, kto wykonał swoją część w sposób dyskretny, ale znaczący. Był strażnikiem Arki, co gwarantowało ciągłość wiary w Izraelu. Po ponad 20 latach Arka pozostała w domu Abinadaba, aż Dawid został królem Izraela. W 2 Samuela 6 Dawid starał się sprowadzić Arkę z powrotem do Jerozolimy, uznając, że jest to centralne miejsce kultu i obecności Boga. To pod jego przywództwem Arka opuściła dom Abinadaba i została uroczyście zabrana do stolicy.
To przejście symbolizowało przywrócenie relacji ludu z Bogiem i dążenie do scentralizowania kultu w jednym miejscu świątyni. Arka, która była tak kluczowa w życiu Abinadaba, stała się teraz symbolem celu i misji Dawida. Historia Abinadaba uczy nas, że nie zawsze potrzebujemy wielkiej sławy i rozgłosu, aby Bóg mógł się nami posłużyć. Był wierny w swojej roli, strzegąc Arki, nawet jeśli w Piśmie Świętym nie był on szczególnie eksponowany. Dzisiaj obecność Boga jest nadal czymś świętym w naszym życiu. Podobnie jak Abinadab, jesteśmy powołani do troski o to, co powierzył nam Bóg. Może to dotyczyć małych rzeczy, takich jak nasze posłuszeństwo, nasza wiara w życiu codziennym, a nawet drobne decyzje, które podejmujemy. Tak jak Arka była symbolem Bożej obecności, tak i my powinniśmy dbać o Bożą obecność w naszym życiu, zatrzymując ją w naszych sercach, w naszych rodzinach i w naszych wspólnotach. Pytanie, które pozostaje dla nas dzisiaj, brzmi, czy dbamy o obecność Boga, tak jak Abinadab dbał o Arkę? Co możesz dziś zrobić, aby zachować wierność w chodzeniu z Bogiem, nawet jeśli odbywa się to w pozornie małych, cichych obszarach? Abinadab wzywa nas do wiernego życia, dbania o obecność Boga w naszym codziennym życiu. Abinadab może nie był centralną postacią narracji biblijnej, ale jego historia uczy nas głębokich lekcji na temat posłuszeństwa, troski i wierności. Był strażnikiem Arki w okresie przejściowym i poszukiwania Boga. Obyśmy naśladowali przykład Abinadaba, będąc strażnikami obecności Boga w naszym życiu, troszcząc się z odpowiedzialnością i oddaniem. Jeśli ten film Cię zainspirował, nie zapomnij o polubieniu, udostępnieniu i subskrybowaniu kanału, aby uzyskać więcej takich treści. Szukajmy razem życia bliżej Boga i wzmacniajmy naszą podróż z Nim. Do zobaczenia w kolejnym filmie i niech Boża obecność towarzyszy Wam we wszystkim, co robicie.